Cześć, witajcie po raz kolejny na kanale Medi Sound. W dniu dzisiejszym chciałbym Wam pokazać, jak bardzo łatwo wykonać maseczkę ochronną w domu. Na początek może kilka słów. Ta maseczka nie do końca chroni nas przed zarażeniem koronawirusem, natomiast w pewnym stopniu ogranicza ryzyko zakażenia, ale przede wszystkim, drodzy Państwo, przede wszystkim ogranicza ryzyko rozsyłania tego wirusa przez osoby chore. Dlatego pokażę Wam, jak wykonać taką maseczkę. Obecnie ciężko jest dostać tego typu maseczki, a jeszcze trudniej i są jeszcze bardziej drogie maseczki z filtrem tego typu. Dlatego w prosty sposób możecie wykonać ją sami w domu. Potrzebujecie kawałek najlepiej bawełnianego materiału. Dla osoby dorosłej będzie to materiał około 25 na 15, może być na 20. Dla dziecka 20 na 10-15 cm. Dwie gumki recepturki i igłę i nitkę. Nic więcej. Zobaczcie, jak prosto można to, drodzy Państwo, zrobić. Bierzemy nasz materiał i zaczynamy składać go w harmonijkę. Tak jak robiliśmy kiedyś wachlarzyk w szkole. Osoby, które są w moim wieku, wiedzą doskonale, jak to zrobić. Dzisiaj dzieci nie wiem, czy robią to w szkole, ale mam nadzieję, że też. Zobaczcie, składamy. Jeżeli mamy już to zrobione, to teraz, drodzy Państwo, bierzemy jedną gumkę tutaj, zakładamy końcóweczkę i w tym miejscu zszywamy igłą i nitką. To samo robimy ze stroną drugą. Nie będę teraz Wam tutaj pokazywał, jak szyję, bo po pierwsze nie szyję zbyt dobrze, a po drugie zabrałoby to zbyt dużo czasu, więc przygotowałem już taką zaszytą maseczkę i zobaczcie, jak ją rozłożymy, w jaki sposób ona wygląda. Te gumki zakładamy na uszy, tutaj zasłania nam w 100% twarz. Kawałek materiału, proszę Państwa, upranego. Na pewno ktoś ma w domu jakąś bawełnianą pościel, która już jest niepotrzebna. Należy ją wyprać, pociąć na kawałeczki, jak powiedziałem. Kilka gumek recepturek, igła, nitka i nic więcej nie musimy robić. Naprawdę zachęcam Was, abyście te maseczki nosili, ponieważ tak naprawdę nie wiemy, kto z nas jest zarażony, kto z nas jest nosicielem i będzie nam naprawdę dużo łatwiej, jeżeli szybciej to całe badziewie, które jest obecnie zwane koronawirusem, z naszego kraju ucieknie. Dlatego jeszcze raz proszę, noście maski, a przypominam, że od jutra, to jest od 16 kwietnia, w miejscach publicznych mamy nakaz używania maseczek, które zasłaniają nam usta i nos. Na koniec proszę, jeżeli Wam film się podobał, dajcie łapkę w górę. Jeżeli kogoś zainteresowały moje inne filmiki, możecie zasubskrybować mój kanał. Co jakiś czas będziemy starali się wrzucać tam jakieś ciekawe rzeczy, które mogą Was później zachęcić do jakiegoś działania związanego z medycyną i nie tylko. Do zobaczenia.